Bajka o Kubie-złośniku. Był sobie mały chłopczyk, który miał na imię Kuba. Złościł się bardzo łatwo i szybko. Czasem wystarczył upadek klocka, czasem niesforne sznurówki od butów, które nie chciały się zawiązać. A kiedy złość była coraz większa, Kubuś zawsze czuł smutek i płakał. Dlatego czasem rodzice mówili na niego mały złośnik. Pewnego wieczoru, gdy Kuba kładł się spać, poczuł coś dziwnego. Delikatny powiew wiatru. Jakby ktoś szeptał tuż obok jego ucha. Kubusiu, słyszysz mnie? Odezwał się miękki i spokojny głos. Chłopiec zmarszczył brwi, lekko zdziwiony, ale odpowiedział. Kto to? To ja, twój gniew, odpowiedział głos. Jestem częścią ciebie, ale nie muszę ci przeszkadzać. Mogę cię nauczyć, jak się uspokoić. Chciałbyś spróbować? Kuba nie był pewny, ale przytaknął głową i wtedy głos powiedział: Zamknij teraz oczka i weź głęboki oddech. Wdech przez nos, powoli. Tak, właśnie tak. A teraz wypuść powietrze przez usta. Czujesz, jak robi się spokojniej? Kuba zrobił to, co powiedział głos. I nagle poczuł, jak jego ciało staje się miękkie, jak ciepła kołderka, która otula każdą nóżkę i rączkę. Otula go całego. Świetnie, powiedział głos. Teraz wyobraź sobie, że twoja złość to mała, czerwona chmurka. Jest tuż przed tobą. Czy ją widzisz?
Kubuś zamknął oczy mocniej i w wyobraźni zobaczył czerwoną chmurkę. Była mała, trochę burzowa, ale wcale nie taka straszna. Ta chmurka to twój gniew, powiedział głos. Możesz ją dotknąć, a potem wziąć kolejny oddech i powoli dmuchnąć w nią. Spróbuj. Chłopiec wziął głęboki oddech i wyobraził sobie, że dmucha w chmurkę. Chmurka zaczęła zmieniać kolor. Najpierw na pomarańczowy, potem na żółty, aż w końcu stała się złotym światłem, które uniosło się w górę i znikło. Widzisz, Kubusiu? Powiedział głos. Twój gniew jest częścią ciebie, ale zawsze, zawsze możesz go oswoić i zmienić w coś spokojnego. A kiedy następnym razem poczujesz złość, pamiętaj o oddechu i tej chmurce. Jak się zezłościsz, weź głęboki oddech przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. Chłopiec uśmiechnął się przez sen, a głos szeptał dalej. Teraz czujesz się spokojny i bezpieczny. Każda twoja myśl staje się lekka jak piórko, a twoje ciało coraz bardziej odpoczywa. Twoje nóżki są ciężkie, rączki są ciężkie, ale to bardzo przyjemne uczucie. Jesteś spokojny, szczęśliwy i gotowy na piękny sen. I tak Kuba zasnął. A gdy następnego dnia poczuł złość, przypomniał sobie o złotej chmurce i oddechu.
Wziął głęboki oddech przez nos i wypuścił powietrze powoli ustami. Powoli, krok po kroku uczył się, jak oswajać swoje emocje. Ty też możesz spróbować, prawda? Wystarczy zamknąć oczka, wziąć głęboki wdech przez nos, powoli wypuścić powietrze ustami i zaufać swojemu spokojowi. Dobranoc.